Dzisiaj poznacie trochę wędkarskiej pasji od kuchni. Kilka ujęć z tego, jak my filmujemy, jak tworzymy nasze filmy. A więc zapraszamy do oglądania. Raz, raz, raz. Jeden, próba. Chyba lepiej słychać, co? Dobra. Nie ma co czasu marnować. Paweł już podłączony. Wciągam kamerę. Muszę do kamery włożyć jakąś kartę pamięci. A już tu jest. Dobra, włączamy kamerę. Wszystko jest zrobione jak trzeba. Mikrofony gotowe. Sprzęt gotowy do nagrywania. Możemy nagrywać. Basenik taki tutaj widzę. Teraz sprawdzimy, czy jest głęboko. Rzucam tradycyjnie za okoniem i szczupakiem tradycyjnie. No na te ryby się nastawiam. Obłowię ten basen tutaj tą większą obrotówką, potem założę coś mniejszego. Stareczkę mam też taką do 2 kg. Delikatna. Kij też delikatny, 2,14 grama. Urok. Kołowrotek 2,5 tysiąca, nieduży. Można powiedzieć, że łowię na lekko. Na lekko z tą różnicą, że mam obrotówkę założoną dwójkę. Nie jest to zbyt głęboko, ale poczekam, aż przynęta spadnie bliżej dna. Tak na jesień to już dobrze prowadzić przynętę, tak czasami dobrze w pół wody, albo nawet i przy dnie. Kilka rybek już mamy złowionych. Nie są okazami, ale każda ryba cieszy. Szukamy ryb dalej. Przegląd materiału. Paweł tam w oddali łowi, a ja sprawdzam, jak się ponagrywały ujęcia. Ależ ty byłeś łapczywy, chłopie. Jak obrotówka.
Jesteśmy na kolejnej główce. Zobaczcie sobie, jaka to jest fajna wysepka. Tu aż pachnie rybą, tylko teraz pytanie, czy będą chciały brać. Wygląda miejsce bardzo obiecująco. Zacznę od narożnika.
Dobra, parę ujęć już tam porobiłem, Paweł. Więc to chcę jeszcze tutaj sobie zrobić taki z niskiego, wiesz? Na przebitki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Będzie coś fajnego. Jest, mam to. Jeszcze wezmę z linii wody, spróbuję tam, dobra?
Ryba. Jest okonik. Niewielki. O, ale teraz obalę teorię powszechną.
Maluszek.
Mówi się, że duża przynęta jest na duże ryby. Nie dotyczy to z pewnością okoni. One to naprawdę biją we wszystko. Ten wabik jest naprawdę duży, jeżeli chodzi o tą niewielką rybkę. A tak normalnie jak na swojego rówieśnika, bez żadnego problemu. Charakterystyczne dla okonia. Natomiast nie zawsze duża ryba, duża przynęta będzie duża ryba.
Obrotówka dwójka, a jaki okoń. Jak łapczywie wziął. Mała rybka od razu do wody. Niech żyje. Ta wyspa może być tu ciekawa. Tam jest płytko. Dalej jest płycej niż tu bliżej. Ale w tym dole właśnie wymytym, głębszym, tu mogą być ryby.
Bardzo daleko biorą, no, spod tej wyspy. Nie są to duże ryby. Można powiedzieć, że mikrusy. Ale łapczywie walą tą obrotówkę dwójkę. Jeden rocznik można powiedzieć. Okonek mały, ale on swoje lata już ma. Okoń to jest ryba, która bardzo wolno rośnie. Dlatego tą rybę naprawdę trzeba szanować. On do takiego rozmiaru musiał żyć kilka lat. Przez tyle lat udawało mu się uniknąć zębów drapieżników. Niech żyje dalej.
Jesteśmy już drugą godzinę na rybach. Troszeczkę materiału już mamy nagranego na film. Myślę, że to będzie wystarczająca ilość, żeby coś fajnego zmontować. Było trochę okoni, jakieś szczupaki się zameldowały. Niedługo jesień. To zacznie się fajne, grube łowienie.
Czasami brakuje nam wypadów na ryby takich normalnych, spontanicznych, bez kamery. Że łowić tylko dla siebie. Ale z drugiej strony nie mielibyśmy wtedy co Wam pokazywać, tak więc bierzemy to na siebie, to brzemię. Dalej się będziemy męczyć z kamerą.
No i tak to wygląda właśnie nasz wędkarski dzień na planie filmowym. Dobra, gasimy mikroporty. Materiał nagrany. Zdjęmy mikrofony i zbieramy się do domu.